Lekcja druga, ćwiczenie pierwsze. Układ jest taki. Struna E, próg drugi, palec wskazujący, próg czwarty, palec serdeczny, próg trzeci, palec środkowy, próg piąty, palec mały. I struna druga tak samo. Drugi, próg drugi, palec wskazujący, czwarty serdeczny, trzeci środkowy i piąty mały. I całość. I ćwiczymy palcami. Prędkość 120, wartość całej nuty. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. Pół nuta. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I ćwierć nuta. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Kostką, góra, dół, góra. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. Ćwiczenie drugie. Struna E, próg trzeci, palec wskazujący dwa razy. Próg piąty, palec serdeczny dwa razy. Struna druga H, próg czwarty, palec środkowy dwa razy. I próg szósty, palec mały dwa razy. Struna G, tak samo jak struna pierwsza E, próg trzeci, palec wskazujący dwa razy i próg piąty, palec serdeczny dwa razy.
I ćwiczymy palcami. Prędkość 160, cała nuta. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. I pół nuta. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. I ćwierć nuta. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. I kostką dół, góra. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery.